Dobra robota, Paul. To pierwsza taka operacja w historii.
Dzięki, Lee.
Co się, co się stało?
Byłeś operowany, Robercie. Wiesz, gdzie się znajdujesz?
Na sa... Na sa... Na sali operacyjnej.
Czekajcie, tam głośniej, bo cicho jest.
Udało się.
Tak.
Wszystko w porządku, Robercie?
Wiecie co? Trochę tu ciepło. Zupełnie jak na saunie.
O nie.
Tego lata
Nie wysiadajcie jeszcze, bo się dobrze nie nagrzała.
poznamy historię niezwykłego człowieka.
Przepraszam, ma ktoś olejek eukaliptusowy?
O, Poznań!
Czy przystosuje się do życia w społeczeństwie?
Robert, <laughs> gdzie schowałeś mój telefon?
Ciepło. Cieplej. Cieplej. Gorąco.
Historia o tym, że inność nie znaczy gorszość.
Ja jestem szalony, a świat normalny? Czy na odwrót? Czym jest szaleństwo? A czym jest normalność?
W rolach głównych Robert Pattinson, Czarek Leto. Kontynuacja hitu pozytywnie ocenionego przez krytyków filmowych. Zdobywca Złotej Zebry.
Abstra to coraz bardziej profesjonalnie idą, coraz ciekawiej im to wychodzi. Niedługo, nie wiem, na Netflixie będą. Coraz fajniejsze to wy macie te filmy, Abstra.
Nagrody Szarpiącego Wilka.
Myśli, że jest zawsze na saunie. Dobre to jest.
Laureat prestiżowej nagrody Węgierskiego Instytutu Filmowego Mandzio.
Jestem naprawdę pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem. Już widziałem ten film, widziałem fragmenty tego filmu.
O facecie, który myśli, że jest zawsze na saunie. Dwa. W kinach.
Wow!
Rated P G thirteen.
<laughs> To było śmieszne. To, to było śmieszne, śmieszniejsze niż tego. <laughs> Mieliśmy okazję zobaczyć ten materiał, ten film przed, przedpremierowo. Jest on dumnym spadkobiercą wszystkiego, co najlepsze w o, fa- o facecie, który myśli, że jest zawsze... <laughs> Czekajcie, o facecie, który myśli, że jest zawsze w saunie. <laughs> To jest cudowne. To był dobry żart, bo to była kontynuacja pierwszego żartu. To nie było śmieszne, albo ja jestem jakimś boomerem w wieku czternastu lat. Nie rozpieszyło tego. Na saunie. Na saunie. Szybki edit, zanim ktokolwiek zauważy i mi powie, a na saunie, debilu. Byłem pierwszy. Łatwo. Nie rozśmiesz.